Nergal zwyzywał kierowcę Ubera. Kierowca zwrócił mu uwagę. Nergal wdał się w pyskówkę z kierowcą Ubera. Poszło o sposób trzymania nogi. Na Instagramie opublikował filmiki, na którym widać, jak wyglądała cała sytuacja. Kontrowersyjny wokalista będzie jeszcze długo wspominał ten przejazd. Kierowca taksówki odmówił bowiem usługi, gdyż sposób, w jaki Nergal trzymał nogę, był dla niego niekomfortowy. Kierowca zwrócił więc uwagę muzykowi, by nie trzymał nogi przed jego twarzą. Na filmiku widać, że Darski trzyma nogę założoną na kolano, but znajduje się blisko kierowcy. O nieprzyjemnym zdarzeniu wokalista poinformował w mediach społecznościowych, publikując na Instastory filmiki dokumentujące przepychankę. Widać na nich, jak zdenerwowany opuszcza samochód. To jest reklama dla Ukrainy niestety i dla tej coraz gorszej aplikacji, stwierdził Nergal. Na filmie opublikował zarówno wizerunek kierowcy mówiącego ze wschodnim akcentem, jak tablicę rejestracyjną auta, którym jechał.